Witam wszystkich, mam na imię Andrzej, jestem współwłaścicielem Szkoły Jazdy Kursant. Dzisiaj pokażemy Państwu jedno z trudniejszych skrzyżowań w strefie egzaminacyjnej. Obecnie jedziemy ulicą Opolską w kierunku właśnie brzegu Oławy. I mamy tutaj ciekawe skrzyżowania. W ostatnim czasie egzaminatorzy wykorzystują te miejsca do jazdy na egzaminach państwowych. I zbliżamy się do pierwszego skrzyżowania tutaj, które mamy z rzędu. Wykonamy tutaj skręt w prawo i zrobimy wyjazd z tego skrzyżowania. Pokażemy Państwu, na czym polega ta trudność. <clears throat> Mamy tutaj przejazd tramwajowy. Co prawda szyny tramwajowe w jedną stronę, ale z jednej i z drugiej strony tramwaj może pojechać, bo tam jest pętla. Na tej pętli tramwaj zawraca i powraca, jadąc z powrotem w stronę krakowskiej, w stronę miasta. Wykonamy tutaj zawracanie z wykorzystaniem infrastruktury drogowej. O, akurat może się uda, zobaczymy. Spróbujemy. Ok. I wrócimy do tego trudnego skrzyżowania. No i teraz omówimy to, co jest najistotniejsze w tym skrzyżowaniu. Podjeżdżamy, wyjeżdżamy tutaj ze strefy ograniczonej prędkości i zbliżamy się do krawędzi jezdni drogi z pierwszeństwem przejazdu. Przed sobą mamy znak stop. I teraz tak, zbliżamy się do przejścia dla pieszych i teraz jest problem, gdzie zatrzymać samochód. Przepis mówi, że zatrzymujemy w miejscu, które zapewni nam widoczność. Nie musimy zatrzymać się przed znakiem stop, bo tutaj nam to nie daje. Więc podjeżdżamy i niestety musimy stanąć tutaj na przejściu dla pieszych. Oczywiście uważając, czy nadchodzi pieszy z prawej czy z lewej strony, obojętnie. Teraz tak, obserwujemy tutaj, czy nie nadjeżdża tramwaj. Czy z prawej, czy z lewej. Jeżeli nie nadjeżdża, mamy obowiązek ustawienia się do krawędzi jezdni. I o tyle tu jest bardzo trudne skrzyżowanie, w związku z tym, że jest bardzo duży ruch. I często wjazd jest uzależniony od tego, że któryś z kierowców na jednym czy na drugim pasie zatrzyma się i nas przepuści. Ten ruch jest oczywiście też uzależniony. O, tu nie możemy pojechać w związku z tym, że jedzie teraz autobus rozpędzony, ale pojazd ten, który skręca, nas próbuje przepuścić. O, i teraz można by było pojechać, ale nas kierowca tutaj, o, może teraz. Proszę zobaczyć. I to jest sytuacja, gdzie tylko w momencie, kiedy któryś z kierowców będzie na tyle grzeczny, że zatrzyma się na drodze z pierwszeństwem przejazdu, to jest moment, kiedy możemy się włączyć do ruchu. Dlatego to skrzyżowanie jest jednym z trudniejszych skrzyżowań w strefie egzaminacyjnej. Zapraszam wszystkich do oglądania filmów na kanale YouTube lub wejścia na stronę w w w kropka kursant kropka wrocław kropka p l. Dziękuję.